A oto przed Państwem znany skoczek Marian Marża. Panie Marża, co pan planuje teraz zrobić?
Jak to co? Będę spadać!
Nazywam się Grzegorz Mroczek i przez ostatnie kilkanaście lat pomogłem w swojej firmie już ponad tysiącu osobom. Jeśli chcesz wiedzieć, jak uzyskać najtańszy kredyt hipoteczny, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam do oglądania.
Bank jest korporacją nastawioną na maksymalizację zysków dla swoich akcjonariuszy, czyli innymi słowy dla swoich właścicieli. No i oczywiście z każdej decyzji, którą podejmie zarząd banku czy inni dyrektorzy, musi wynikać maksymalizacja zysków dla tej instytucji. To jest pierwsza ważna sprawa. Druga to jest to, że znalezienie odpowiedniego analityka kredytowego, przeszkolenie takiej osoby i sprawdzenie, jak sobie radzi taka osoba, zajmuje dużo czasu. Dlatego bank ma tak zwaną niską elastyczność. Oznacza to, że idealną sytuacją byłaby, gdyby ilość wniosków w banku bardzo właśnie powoli, a, a najlepiej w przewidywalnym tempie wzrastała. Natomiast duży spadek ilości wniosków jest przez bank najmniej pożądany. Chciałem jeszcze powiedzieć to, że zarząd wie, że im bardziej będzie konkurencyjna oferta, tym po prostu będzie więcej klientów. Więc w tym momencie, regulując sobie marżą banku, jesteśmy w stanie przy zwiększeniu marży banku oczywiście zmniejszyć ilość klientów, a zmniejszając marżę zwiększyć. Więc prześledźmy w tym momencie, jak wygląda obecna sytuacja, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a raczej na koniec tego roku. Mamy do czynienia w kraju z wysoką inflacją, a przez to Rada Polityki Pieniężnej podnosi stopy procentowe. W związku z tym, że są podnoszone stopy procentowe, rośnie nam Wibor, a co za tym idzie, rosną raty kredytów hipotecznych. Przez co tak naprawdę mamy gorszą ofertę dla nowego klienta. Przykładowo kiedyś za dany kredyt była rata tysiąc na przykład trzysta złotych, a teraz już jest tysiąc sześćset złotych. I to niezależnie, czy ktoś bierze stałe czy zmienne oprocentowanie, ta oferta jest gorsza niż jeszcze parę miesięcy temu. Oczywistym jest przez to, że bank ma mniej nowych klientów, ponieważ no na ratę tysiąc sześćset złotych zdecyduje się mniej osób niż na przykładową ratę tysiąc trzysta złotych. Zatem bank czy też banki muszą walczyć o tych klientów, którzy już pozostali i w ten sposób właśnie obniżają powoli marżę. W dodatku mamy do czynienia z taką sytuacją, że mamy wysokie ceny nieruchomości na dzień dzisiejszy i tak zwane, nazwijmy to, chore czasy. Przez to jest jeszcze większa nieprzewidywalność w bankach, a jak wcześniej wspomniałem, bank lubi powolny, przewidywalny wzrost ilości klientów. No i teraz zadamy sobie pytanie, jak zatem banki obniżają tą mar- marżę, skoro spodziewamy się właśnie mniejszej ilości klientów? Ano taka sytuacja, że bank monitoruje, ile nowych wniosków wpływ, wpływa i w jakie ma siły prze-, przerobowe. Jeśli przykładowo wpływa trzysta wniosków, a siły przerobowe jest na pięćset wniosków w ci-, w ciągu dnia, to bank w tym momencie bardzo powoli obniża marżę. Dlaczego bardzo powoli? Ano dlatego, że bank przede wszystkim patrzy na maksymalizację zysków, żeby jak najwięcej zarobić, więc powoli obniża i sprawdza, co się dzieje.
Jeśli ilość wniosków będzie spadała z kolei na dłuższą metę, to dopiero wtedy zaczyna się powolna redukcja etatów w przypadku analityków, dlatego że później, tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo ciężko zatrudnić to, te osoby. Więc jak był chwilowy taki dołek, no to będzie później pro, problem z tą górką. Jeszcze taką sprawę, którą chciałem omówić, to jest to, że marża przy kredycie hipotecznym to nie to samo, co na przykład marża w sk- w sklepie. Dlatego, że bank nie zarabia tylko na marży, ale także na wiborze. I tu o, możesz się zdziwić, dlaczego tak jest. Ano dlatego, że bank, udzielając kredytu hipotecznego, tak naprawdę kreuje nowy, nowy pieniądz. Nieprawdą jest, że bank bierze pieniądze z lokat od, od klientów i następnie pożycza to na kredyty, w tym przypadku kredyty hipoteczne. I właśnie mogło Cię to zdziwić, jeśli Cię to dziwi, obejrzyj sobie film dostępny na YouTubie Pieniądze jako dług. To nie jest film na naszym kanale, jest to ogólnie dostępny film. Przypominam nazwę Pieniądze jako dług. Więc skoro teraz już wiemy, że bank zarabia na całym oprocentowaniu i wiborze, i marży, no to wiadomo, że rzeczą jest, że im wyższy wibor, tym bank więcej zarabia. I w ten sposób, jeśli mamy do czynienia z, wysokimi, z wysokim wiborem, to marża tak naprawdę jest tylko dodatkiem do zarobienia właśnie przy kredycie hipotecznym. I weźmy przykład z dwa tysiące siódmego roku, kiedy mieliśmy na przykład wysoki wibor na poziomie sześciu procent. I wtedy były na przykład oferty kredytowe z marżą zero przecinek pięć procent. Dokładnie tyle dosłownie wystarczyło i banki, bank czy banki były już zadowolone. No to teraz zadasz sobie pytanie, a co jeśli już mam kredyt hipoteczny? No jeśli masz stałe op- oprocentowanie, które wziąłeś rok, dwa, może trzy lata temu, to uważam, że nie powinieneś robić nic. Oczywiście stałe oprocentowanie było na pięć lat, dlatego że twoje stałe oprocentowanie będzie na pewno lepsze niż to, które jest w tym momencie. Jeśli z kolei masz zmienne oprocentowanie, to musisz wiedzieć, że możesz przenieść kredyt z jednego do drugiego banku. I tutaj znajdziesz linka, nakręciłem właśnie film, przenieś kredyt do innego banku. Możesz sobie sprawdzić, jak to technicznie dokładnie wygląda. Po co masz to robić? Ano dlatego, że jeżeli przy nowych kredytach marże będą niższe, to w ten sposób możesz obniżyć sobie swoją marżę. To przez to będziesz miał niższą ratę. I kiedyś, jak Wibor spadnie, to ta niższa marża już właśnie Ci pozostanie. Oczywiście bank sam od siebie marży Ci nigdy nie obniży, ponieważ powie Ci, że w umowie masz stałą marżę gwarantowaną przez cały okres kredytowania, bo tak jak wspomniałem, znowu po raz kolejny bank właśnie patrzy na maksymalizację zysków. Więc jeśli przegapisz ten moment, no to w tym momencie szkoda, no i nie będziesz miał wtedy niższej marży na dalszy czas trwania kredytu. Dlatego my swoim klientom to monitorujemy. I teraz właśnie będziemy monitorować, ze względu na mniejszą ilość klientów, których się spodziewamy, będą właśnie spadały marże i będzie można przenosić kredyt z banku do banku. Także bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.